Patrzmy, co tutaj pan Karol z Fakerów robi na Matildzie. 80, 67 pocisków goldowych, 3 haeki, duże zestawy, racje, toż to piękny setup dla mych oczu.
Po co mi XLR Hubix?
Modułów nie jestem w stanie sprawdzić, ale pewnie jest to turbo, dosyłacz i enta? Tak mi się wydaje, że może to być taki zestaw. Patrzmy, patrzmy, co ten pan potrafi. Ale tu tłumy ostatnio. Uwaga. Pierwszy strzał spieprzony. Mogłeś już przycelować tutaj, ale patrzyłeś przed siebie. Drugi strzał nie lepszy. Aczkolwiek to będzie grane na pancerz. Coś mi się wydaje na tych czołgach. Jest druga. Jest trzecia pestka. Tutaj chyba na załodze nie ma full naprawki, bo traki chyba z 7 sekund się naprawiały, ale to nic. Jesteśmy na piątych tierach, przecież nie każdy tutaj ma załogę. Jest kolejna PH. Koledze zostało 135 HP. Zurugula, witam cię, dziękuję bardzo za rajda. Witam wszystkich od Zuru. A dziękuję, dziękuję. I teraz niespodziewanie wjechałeś kolegom na tyłek. Gościowi prawdopodobnie kierowcę zepsułeś. O, myślałeś przez moment, czy nie strzelić. Prawdopodobnie ten pocisk by wszedł pod tym kątem, ale w dolną. Pasek pomiędzy kadłubem a gąskami. Teraz patrzysz Churchill, Valentine. Będziesz wracał, będziesz chciał ich masakrować. Oj, przepraszam sobie. Jest i Churchill. Jest i farma na Churchillu. 102 penetracji. To nie może być lepsze. Nic nie może być lepsze od tego czołgu, od tej farmy damage'u. Czujesz się, jakbyś grał ebolą na szóstych tierach. Jakbyś miał penę od Jadzi na piątkach.
Czego chcieć więcej? Damage'a i łaskawego RNG, by trafić przeciwnika. Tu szybko będzie sklejka, żeby koledze nie dać objechać. Gaśnica za 20 tysięcy zużyta. Autocelowanie, bo znudzony życiem. Teraz widzisz KW1 i myślisz, czy wracać. I tak, to będzie ten powrót. To będzie ta heroiczna walka z KW1. Matilda, czwórka walcząca z KW1. Czy to się zdarza często? I uwaga, ruszyła maszyna. 20 na godzinę. Teraz troszeczkę skręcamy, no to 15, ale już teraz się rozpędzamy ponownie. Zostały 4 czołgi. A nie, zostało 5 czołgów. 5 czołgów na ich ósemkę. Teraz pewna ręka w dolną płytę. Tutaj wizjer kierowcy jest strzelony. Jeszcze jeden APCR, potem będzie pewnie ładowany HEK, a jednak nie. Tutaj pan Karol mnie zaskoczył. A HEK-iem prawdopodobnie ta maszyna już by widziała garaż, ponieważ nadbudówka Valentina ma 10 mm pancerza. KW1 klęka przed majestatycznym Valentinem, przed majestatyczną Matildą. Zasięg widzenia będzie ci pozwalał tutaj punktować kolegów, którzy będą podjeżdżać na kapa, jeśli w przyszłości bitwa tego będzie potrzebowała. To się musi udać. To będzie bitwa życia tego pana. To będzie 2348,5 podstawy. Tutaj, czy to było potrzebne? Czy strata tych 4 HP opłaca się tobie? I cyk, kolega na open myślał, że grając na tak niskich tierach nie dostanie spota, a jednak twoja załoga pozwoliła go spotnąć. Pozwoliła też spotnąć T67, który ciebie nie wyspotował. Proszę państwa, cóż za emocje. Nasz T1 Heavy próbuje poradzić sobie z artylerią i tak udaje mu się. Prawdopodobnie za chwilę będzie kapował. Muchu, 5 gifcików od pana. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za tak szczodre gifty. Tutaj T6 medium. I uwaga, czy T67 zjedzie z kapa. Teraz widzimy jeszcze sztuga zaświeconego. Nasza T1 Heavy kapuje. I nie zjechali. Dwóch w kapie, 25 sekund. Tutaj te turbo by się przydało, ale turba nie ma. Jest dosyłacz, jest optyka, jest wenta, ale turba nie ma. 15 sekund. Czy uda ci się zbić? 5 fragów, 19 APCR-ów. Jeszcze możesz dwa pociski przyjąć od T67. 3 sekundy, 2 sekundy, jedna. I udało się przy zerze sekund zdekapować. Cóż za emocje, cóż za bitwa. Boże, czy to się kameruje? Udało się. To jest ta najlepsza bitwa na świecie Matildą czwórką. Od Karola. Od Karola, który Matildy przed chwilą jeszcze nie lubił, ale teraz pożąda więcej takich bitew. 2191 podstawy. Uwaga, pokażę wam to. O Boże. Wydłubał im oczy. 55 strzałów, 49 trafień. Tu jest pewna ręka grana, 42 przebicia mimo niskiej penetracji. Gratulacje.